Hamburg Ratusz, dwudziestego czwartego luty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jesteśmy w ratuszu, gdzie odbywają się uczty świętego Macieja od sześćset sześćdziesięciu sześciu lat.
Ab fünfzehn Uhr. Ich habe Herrn Kilber schon Bescheid gesagt, er wollte jemand zu fünfzehn Uhr.
W ucztach uczestniczył, w pierwszej uczcie uczestniczył również polski król
Martin.
Kazimierz Odnowiciel, nie Odnowiciel, Kazimierz Wielki. A tutaj mamy pierwszego burmistrza Hamburga, Petra Tschentscher, urodzony dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w Bremen. Tego samego dnia urodził się dwudziestego stycznia w sześćdziesiątym szóstym roku urodził się ksiądz Michał Woźnicki, salezjanin. Urodził się w Ostrowie Wielkopolskim. Pielgrzymuje do Tulec,
fünfundvierzig bis sechzig Minuten.
gdzie kustoszem Sanktuarium Matki Boskiej był ksiądz Józef Woźniak, urodzony w Hamburgu siódmego lutego w tysiąc dziewięćset trzynastym roku, więzień Dachau. I to więźniowie Dachau skierowali mnie do księdza Woźnickiego ósmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, bo potrzeba prawdy. Ksiądz Michał Woźnicki modli się w klasztorze na ulicy Wronieckiej, w byłym klasztorze Dominikanów, fundowanych, fundowanego przy pomocy biskupa Brunona z Hamburga, brata Adolfa czwartego, który w tym miejscu, gdzie stoi raka, raka, ten ratusz, ufundował dwa klasztory Dominikanów i Franciszkanów. Tego samego dnia, co urodził się burmistrz Hamburga i ksiądz Michał Woźnicki dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku w Izraelu urodził się Żyd, wychowany i promowany jako kapłan Jacek Stefański dla seminarium duchownego w Kaliszu. W Kaliszu, gdzie przyjeżdżali zawsze kapłani uratowani z Dachau. Mówi się zawierzenie świętemu Józefowi. Tylko czy święty Józef dwudziestego dziewiątego kwietnia w czterdziestym piątym roku chciał śmierci pięćset sześćdziesięciu Niemców w Dachau w obozie koncentracyjnym? Nie byli to przestępcy. Dachau było zawierzone świętemu Józefowi już czwartego maja tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku przez rodziców Maksymiliana Emanuela, potomka Jagiellonów, który urodził się w Monachium jedenastego lipca w tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim roku. Dachau, miejsce likwidacji kapłanów, potrzebuje prawdy, tak jak również potrzebuje prawdy historia Hamburga,
Wahrscheinlich nachher gesagt, jeder andere musste wegnehmen.
gdzie klęczał w sali cesarskiej w tym ratuszu od pierwszego stycznia tego roku zaczął wyszczepiać ludzi, którzy tutaj mieszkają.
Oh, morgen.
Ponad tysiąc. Akcja tysiąca. dwieście osiemdziesiątą rocznicę koronacji cesarza, wnuka Sobieskiego, na cześć którego Telemann pisał wiele kompozycji. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża, patronko Hamburga, święty Benedykcie piątym, papieżu, który zmarł tutaj w Hamburgu. Matko Boża, która ukazała się pierwszy raz Jakubowi dwudziestego stycznia w czterdziestym roku, wstawia się za nami, szczególnie dziś, sześćset sześćdziesiątą szóstą rocznicę uczty świętego Macieja tutaj w Hamburgu.